Cześć, ja nazywam się Damian Pruchnik, jestem właścicielem i założycielem firmy Ogniosfera, która zajmuje się ochroną przeciwpożarową i dzisiaj chciałbym pomóc Wam w zrozumieniu przepisów, które weszły w życie dotyczące autonomicznych czujek tlenku węgla i dymu, które będziecie Państwo musieli zastosować w każdym ze swoich lokali, w których będziecie mieszkać. Jeżeli interesuje Was ten temat, zapraszam do obejrzenia tego filmu, wszystko treściwie postaram się wytłumaczyć. I teraz słuchajcie, kto będzie, najważniejsza kwestia, musiał kupić, zamontować albo skorzystać z pomocy firmy, która się tym profesjonalnie zajmuje i wyposażyć obiekt w tą autonomiczną czujkę dymu. Jeżeli macie dom, jeżeli macie mieszkanie, jeżeli macie jakieś lokale, które wynajmujecie komuś, tak? Albo świadczycie usługi hotelarskie typu wynajem mieszkań, domów, wynajem przyczep kempingowych, wynajem kamperów i tak dalej, i tak dalej, to każdy z tych obiektów będzie trzeba wyposażyć w czujkę dymu. I teraz najważniejsza kwestia. Oczywiście to będzie subiektywna decyzja każdego z Państwa. Natomiast jeżeli mogę coś Wam polecić, idąc do wielkopowierzchniowego marketu budowlanego, jesteście w stanie taką czujkę kupić za kilka, kilkanaście złotych. Tylko teraz to, co jest bardzo ważne, w rozporządzeniu jest jasno napisane, że powinny spełniać wymagania polskich norm. I żeby taka czujka, jeżeli chodzi o czujkę dymu, spełniała wymagania polskich norm, jest to norma PN-EN dokładnie 1464/2006 i taki zapis ta czujka powinna posiadać. Dodatkowo każdy z tych czujników powinien posiadać deklarację właściwości użytkowych. To nakazała Unia Europejska i po co to właściwie jest? No słuchajcie, jest to po to, żeby ta czujka na pewno była sprawna i wykrywała ten dym. No bo jeżeli kupimy coś, co kosztuje kilka złotych, 12, 15, 16, możemy się spodziewać tego, że no niezbyt ta sprawność tej czujki będzie dobra. Natomiast pokażę Wam też, jakie czujki można zastosować, czego szukać i co będzie dla Was optymalne. Przepisu, który mówi o autonomicznych czujkach dymu, nie stosuje się w przypadku, kiedy ochrona pomieszczenia mieszkalnego, jednostki mieszkalnej lub też lokalu mieszkaniowego jest wyposażona w stałe samoczynne urządzenia gaśnicze lub też w system sygnalizacji pożaru. Jeżeli kupujecie Państwo mieszkanie albo jesteście właścicielem jakiegoś motelu czy obiektu, w którym przebywają w celach mieszkalnych ludzie i tam już są zamontowane te czujki dymu, tak, lub też mamy właśnie ten system sygnalizacji pożaru, albo te stałe samoczynne urządzenia gaśnicze, wtedy nie macie obowiązku stosowania autonomicznych czujek dymu.
Następna rzecz, która będzie bardzo istotna, to czujki tlenku węgla. Słuchajcie, podobnie jak z czujką dymu, będą one musiały spełniać odpowiednie normy. Do tego zaraz nawiążę. Natomiast do kogo ta czujka tlenku węgla będzie kierowana? Jeżeli posiadacie obiekt mieszkalny, czy obiekt, w którym przebywają ludzie. Na ten przykład podam dom jednorodzinny. Macie dom jednorodzinny, w którym macie zamontowany kominek. Jeżeli taki kominek posiadacie, będziecie musieli zastosować czujkę tlenku węgla. Jeżeli jest mieszkanie, które wyposażone jest w jakiś piecyk, jest wyposażone w piec kaflowy, taką czujkę tlenku węgla również trzeba będzie zastosować. I teraz słuchajcie, dosyć taka istotna kwestia, dlatego że większość z tych przepisów, które zostały na nowo wprowadzone, odnoszą się one do obiektów mieszkalnych, czyli domów, mieszkań, hoteli. Natomiast przepis, który nam mówi o czujkach tlenku węgla, również odnosi się do wszystkich obiektów użyteczności publicznej ZL. O tym, jakie są ZL-ki, też mogę przytoczyć. Natomiast to, co jest istotne, jeżeli posiadacie obiekt typu restauracja, w którym elementem wystroju jest na przykład jakiś biopiecyk, biokominek albo zwykły kominek, który robi nam klimat w normalnym użytkowaniu tego obiektu, no jest dosyć fajny, każdy to przyzna, wtedy też będziecie musieli zastosować taką czujkę tlenku węgla, dlatego że to jest już wymagane przepisami. Te czujki tlenku węgla, słuchajcie, będą odnosiły się tak w uproszczeniu, to jest też w tym rozporządzeniu zawarte, do miejsc, gdzie występuje proces spalania paliwa stałego, ciekłego i gazowego. No i teraz każdy z nas pomyśli sobie, no w porządku, jeżeli mam kuchenkę gazową, no to mam spalanie paliwa gazowego, tak? W celach grzewczych. No i teraz do tego odnosi się, słuchajcie, następny przepis, który zawarty jest w tej ustawie. Tak naprawdę ze stosowania czujek tlenku węgla są wykluczone dwie sytuacje. Pierwsza, jeżeli posiadacie urządzenie z zamkniętą komorą spalania. Zamknięta komora spalania, czyli może to być zwykły piec centralnego ogrzewania, który taką komorę zamkniętą spalania posiada. I druga rzecz, tak jak tutaj mamy zawarty zapis, jeżeli spalanie ma miejsce w zasilanym paliwem gazowym urządzeniu przeznaczonym do przygotowywania posiłków, takiego czujnika się nie stosuje. I teraz słuchajcie, bardzo ważna kwestia. Tak samo jak w przypadku czujek dymu, czujki tlenku węgla również muszą spełniać jakieś przepisy i normy. No po co to jest? Tak naprawdę patrząc na ilość dostępnych artykułów, które służą właśnie do wykrywania tlenku węgla czy też dymu, mamy tego naprawdę mnóstwo. W marketach wielopowierzchniowych, tak jak mówiłem, jest bardzo dużo tego dostępnego, tylko teraz najważniejsza rzecz, czy one będą nam odpowiednio działały. I po to Unia Europejska i polska norma wprowadziły specjalne atesty, a też normy, które taka czujka powinna spełniać. Normą dla czujki tlenku węgla będzie norma PNEN 50291-1 przez 2018 plus AC 2021. To jest bardzo ważne i dodatkowo to też zostało kilka lat temu wprowadzone, natomiast czujka tlenku węgla musi być oznaczona znakiem B jako wyrób budowlany. Po to to zostało wprowadzone, dlatego że na naszym rynku europejskim bardzo wiele pojawiło się czujek, które po jakimś czasie zostały wpisane na listę produktów niebezpiecznych. Dlatego te normy pozwolą nam po pierwsze spełnić wymagania, które nakazuje nam rozporządzenie, a po drugie będziecie mieli produkt, który jest przebadany, który jest certyfikowany, który spełnia normę i będzie Wam mówiło to o tym, że ten produkt będzie działał odpowiednio i jest przeznaczony do tego, do czego został wyprodukowany. Jeszcze jedną rzecz, którą chcę Państwu powiedzieć. Słuchajcie, to jest moja taka filozofia, może część z Was się z tym zgodzi, część nie. Jeżeli uszkodzi nam się kran, wołamy hydraulika. Jeżeli uszkodzi nam się jakiś sprzęt elektryczny, wołamy elektryka. A jeżeli mamy do wyposażenia obiekt w czujki, zawołajmy osobę kompetentną, bo tak naprawdę zaoszczędzicie może 100 zł na samym początku. Jest ryzyko, że zamontujecie to źle, dlatego że takie czujki też trzeba wiedzieć, w którym miejscu zamontować. Są strefy na przykład martwe w domach. Każdemu by się na logikę wydawało, że jeżeli mamy dach dwuspadowy, to najlepiej będzie zamocować tą czujkę na samej górze. No niestety nie. To jest najgorsze miejsce, gdzie można wybrać na montaż tej czujki. To, co Wam polecam, oczywiście ja nie uważam siebie za super wybitnego, natomiast jeżeli będziecie chcieli skorzystać z pomocy, to skorzystajcie z pomocy kogoś, kto się na tym zna, ponieważ zapłacicie za to raz, na 10 lat macie spokój, niczym się nie przejmujecie. I to, co też jest istotne, słuchajcie, na mocy tego rozporządzenia każdy z Państwa ubezpiecza swoje lokale, swoje domy i tak dalej. Natomiast jeżeli dojdzie do pożaru, tego przepisu nie spełnicie, to można potencjalnie spodziewać się tego, że będą problemy z wypłaceniem odszkodowania. I teraz, jeżeli Państwo będziecie chcieli skorzystać z profesjonalnej firmy, co serdecznie polecam, bo na pewno będą interesowały Was koszty, ile taka czujka kosztuje. Jeżeli chodzi o markety budowlane, te, których ja nie polecam, kosztują od kilku do kilkudziesięciu złotych. Natomiast taka naprawdę dobra, profesjonalna czujka i dlaczego ja ją polecam, zaraz Wam je pokażę, część z nich, bo oczywiście wszystkich nie mam i nie będzie na to czasu, żeby Wam je pokazać. Natomiast słuchajcie, czujki, które ja stosuję, mają po pierwsze 10 lat gwarancji na czujnik, Następnie mają wbudowane akumulatory, które również mają żywotność 10 lat. Czyli kupując taką czujkę profesjonalną, macie przez 10 lat spokoju. Po pierwsze, nie wymieniacie w niej baterii. Po drugie, jeżeli cokolwiek się z nią stanie, macie na nią gwarancję. I teraz każdy się zastanowi, ile taka czujka może kosztować. Jeżeli ta, powiedzmy, najtańsza kosztuje kilkanaście złotych, no to tu Was zaskoczę, że cena takiej czujki z wbudowanym akumulatorem i z okresem żywotności przeznaczonym na 10 lat, co też zawiera gwarancja 10-letnia, kosztuje około 140 zł netto, więc nie są to duże koszty. Jeżeli rozbijemy sobie to przez 10 lat, wychodzi złotówka, 2 złote miesięcznie. A teraz jeżeli zastosujecie sobie czujkę z marketu, po pierwsze, nie wiem, czy ona będzie posiadała dane atesty i normy będzie spełniała. Co następne? Jeżeli policzycie sobie, że raz do roku, raz na 2 lata będziecie wymieniać w niej baterię, to nagle się okaże, że w okresie użytkowania tych 10 lat kwota za tą czujkę, którą kupicie potencjalnie tańszą, będzie dużo wyższa niż ta, którą ja polecę Wam. Ja bardzo chętnie, szczegółowo bym Wam opowiedział o tych wszystkich przepisach, ale obawiam się, że ten film trwałby godzinę albo dwie i nikt z Was by nie doczekał do samego końca. Natomiast ostatnia rzecz, która nam została, to czasookresy, czyli ile macie Państwo czasu na to, żeby spełnić dane wymagania. I teraz możemy rozróżnić w zasadzie cztery takie czasookresy. Pierwsze, jeżeli Wasz obiekt został oddany do użytkowania albo został wybudowany po grudniu 2024 roku, to w momencie zamieszkania tego lokalu już powinniście być wyposażeni w takie czujki. Jeżeli mieszkaliście już i mieliście odebrany obiekt, użytkowaliście go już jakiś czas przed wejściem tych przepisów w życie, macie termin na wyposażenie zarówno w czujkę tlenku węgla, jak i w czujkę dymu, tak, w zależności od tego, która będzie wymagana, do 1 stycznia 2030 roku. Natomiast, i teraz jest bardzo istotna rzecz, jeżeli wynajmujecie swoje mieszkanie, macie motele, hostele albo wynajmujecie też swój dom, komukolwiek, to powinniście ten przepis zastosować do 30 czerwca 2026 roku. Dlaczego? Słuchajcie, w ustawie o hotelarstwie jest jasno powiedziane, że usługi hotelarskie, do którego ten termin się tyczy, są to krótkotrwałe, ogólnie dostępne wynajmowanie domów, mieszkań, pokoi, miejsc noclegowych itd.
No i teraz słuchajcie, jeżeli ktoś z Was znajdzie definicję słowa krótkotrwałe zgodnego z tą ustawą, to ja będę naprawdę bardzo szczęśliwy. Napiszcie najwyżej w komentarzach, dlatego że wszędzie, gdzie poszukiwałem definicji tego słowa, nie było informacji na temat, jak faktycznie słowo krótkotrwałe odnosi się do tego czasu. Jedni podają, że to jest do miesiąca, inni do kilku tygodni. No i teraz wy musicie sami określić, czy wasze mieszkanie jest wynajmowane krótkotrwale i czy to krótkotrwałe oznacza do kilku tygodni, do kilku miesięcy. Więc ja to, co bym polecał, tak i tak będziecie musieli spełnić te wymagania, tak i tak będziecie musieli zastosować te czujki. Więc to, co mogę polecić, to zastosowanie ich do czerwca 2026 roku, jeżeli wynajmujecie swoje mieszkania i tak dalej. Podsumowanie, słuchajcie, tak jak widzieliście, te przepisy wcale nie są takie proste, mimo że to nowe rozporządzenie to są jedynie dwie strony, które tyczą się tych autonomicznych czujek. To jest bardzo wiele odnośników i trzeba przeanalizować bardzo wiele dokumentów, żeby zrobić to dobrze. Ja Was z całego serca zachęcam do tego, żebyście korzystali z osób kompetentnych w tym zakresie, żebyście wynajdywali strażaków, wynajdywali firmy, które się tym zajmują i zrobili to raz a porządnie. Robicie to raz, macie 10 lat spokoju i naprawdę no, cena za czujkę średnio 2 zł miesięcznie w okresie 10 lat to jest żadna cena. Jeżeli mogę Was zaprosić, to serdecznie zapraszam do swojej strony internetowej ogniosfera.pl, a także na Facebooka Ogniosfera Damian Pruchnik, gdzie będę wrzucał aktualne filmy, aktualne informacje na temat przepisów. Będę odnosił się do tych przepisów jeszcze dzisiaj, a także sporządzę dosyć taki obszerny tekst mówiący o tym, co dokładnie się zmieniło, żebyście Państwo jeszcze raz mogli sobie na to wszystko na spokojnie przeanalizować. Jeżeli będziecie chcieli skorzystać z moich usług, również gorąco do tego zapraszam. Macie podany do mnie numer telefonu, macie podaną stronę internetową, wszelki kontakt jest możliwy. Postaram się pojawić jak najszybciej, umówić z Wami, przeanalizować Wasz obiekt, pomóc w doposażeniu w odpowiednie czujki, wyborze czujki, która nie będzie wzbudzała zbyt często alarmów fałszywych na przykład. Także serdecznie zapraszam do kontaktu, bardzo serdecznie dziękuję za dzisiaj i wszystkiego dobrego i bądźmy bezpieczni, inwestujmy naprawdę w swoje bezpieczeństwo, dlatego że ono nie jest drogie, a może uratować nam życie.